Cześć, witajcie na kolejnym wideo. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić najlepszy, moim zdaniem najlepszy retro laptop, z jakim miałem do czynienia. Tak on wygląda. To jest Toshiba z procesorem Pentium jeszcze jeden w wersji MMX. Także pokażę Wam mniej więcej, co ten sprzęt posiada. No jak widać, do cienkich on nie należy, jest to dosyć ciężki kawałek krzemu. Dlatego pokażę Wam, co on potrafi, jakie ma wyjścia. Zapraszam na film. Na pewno niektórzy z Was pamiętają, jak to biznesmeni z lat 90. nosili takie wielkie laptopy ze sobą.
Hey, where to? I'll just check my notebook. Follow that notebook!
To było modne i koszmarnie drogie. Tego dostałem od pana Jarka, jest naprawdę w świetnym stanie. Wręcz bym powiedział, że jest w idealnym stanie. I on już zostaje ze mną do kolekcji. Dlaczego uważam, że to jest najlepszy retro laptop? To Wam zaraz powiem.
Hey, Doug, this is Donald Trump. Just got your email.
Moim zdaniem jest jednym z najlepszych, jak nie najlepszym. Zanim Wam odpowiem, dlaczego tak jest, zobaczmy sobie, co właściwie on ma. Co on ma w środku. Zaczynamy. Na zewnątrz też, nie tylko w środku. Najpierw sobie tą stronę omówimy. Karta dźwiękowa. Mamy tutaj wyjście na mikrofon, słuchawki. Tutaj mamy włącznik. Żeby go w ogóle uruchomić, to trzeba sobie tą zapadkę do siebie pociągnąć. Dopiero możemy wcisnąć włącznik. Zobaczmy sobie tył jeszcze. To jest oczywiście wejście na zasilacz. Mamy tutaj 15-woltowy zasilacz, taki jest wymagany. Mam na szczęście oryginalny zasilacz do tego sprzętu. Bardzo fajnie. To jest wejście na myszkę lub klawiaturę PS2. Tutaj mamy IRDę. Kiedyś w zamierzchłych czasach można było przesyłać dane na przykład telefonami komórkowymi za pomocą podczerwieni. Niektórzy pewnie pomyślą, że to jest jakaś zaślepka tutaj. Nie. Niespodzianka. Mamy tutaj jedno wyjście USB. Oczywiście o pojedynczej prędkości. To nie jest jeszcze nawet 2000 rok, więc za dużo nie wymagajmy. Ważne, że jest i działa. Pendrive czyta. Sprawdzałem. Mamy też RS-a, jak widzicie. RS-232, bardzo przydatne. Zwłaszcza jeżeli byście trafili egzemplarz, w którym jest uwalony napęd oraz stacja dyskietek i USB, no to RS może Wam uratować tyłek, jeżeli chcecie jakieś pliki przenieść. Oczywiście można też dysk wyciągnąć i wgrać. Są jeszcze inne, tysiące innych sposobów, ale to jest też jeden z nich. Mamy jeszcze port LPT, czyli LPT, można sobie drukarkę podłączyć. I o dziwo, tak samo jak na RS-ie, też możemy za pomocą tego portu połączyć dwa laptopy. Prędkości na porcie LPT będą dużo wyższe niż na RS232, chociaż mi się udało na RS-ie 232 odpalić Total Commandera i przesyłać między dwoma takimi laptopami dane. No, prędkości nie były zawrotne, 3-4 KB na sekundę, ale się dało. Tu mamy wyjście na monitor, czasami się przydaje. Tutaj jest coś ciekawego, tak zwane pcimcia, czyli port PCMCIA. Super. No i mamy tutaj jeszcze napęd CD. Nie jest to nagrywarka, jest to zwykły napęd. Nie przesadzajmy, nagrywarki były w latach 90. koszmarnie drogie. Mamy jeszcze stację dyskietek. Mam farta, zarówno napęd CD, jak i stacja dyskietek działa. USB też. Ja sobie go otworzę teraz. Jest niemalże ideolo. Jest to model 330 CDT z procesorem Intel Pentium. Ja tego Pentiuma muszę sobie jeszcze sprawdzić, bo wiecie co? W tym egzemplarzu mam wrażenie, że Pentium 1, który tutaj jest, jest to model z MMX-em, jest taki troszkę nietuzinkowy, bo chyba on ma więcej pamięci cache, ale to zaraz sobie sprawdzimy, jak go uruchomię. Także nie zostaje nam nic innego, jak go odpalić. Matryca jeszcze, zapomniałem o matrycy cokolwiek powiedzieć. Matryca tutaj jest, zdziwicie się, aktywna, bo ładnie świeci, ładnie dochodzi i naprawdę ładnie się na niej pracuje. Dobra, odpalamy go, pokażę Wam, co jest w środku. A więc pokaż kotku, co masz w środku. Zaczynamy. Zasilacz, który posiadam do tego laptopa, oryginalny od Toshiby, ma 15 V i aż 5 A prądu, naprawdę sporo. Jest to oryginalny sprzęt, co bardzo mnie cieszy. No i możemy go spokojnie już otworzyć i odpalić. Także sorki Goku, zasłonimy się trochę. Żeby go odpalić, trzeba tutaj z boku odsunąć taką klapkę.
I możemy go spokojnie już uruchamiać. Jak widać, mamy tutaj informację na ekranie Bat check sum CMOS, czyli BAT RTC battery. Bateria od pamięci CMOS jest do wymiany. No niestety, po tylu latach ma prawo. Także czeka mnie jego rozbiórka najprawdopodobniej. Nie chciałbym zostawiać baterii, która dogorywa, bo jeszcze się rozleje, coś się stanie. Lepiej nie ryzykować. To jest BIOS tego laptopa. Pokażę Wam z bliska bardziej, jak on wygląda. No dosyć zabawnie. Czarno-biały. Oczywiście laptop nie jest czarno-biały. Tutaj w BIOSie mamy informację, że total memory to jest 64 MB RAMu, czyli całkiem sympatycznie, jak na taki sprzęt. Dosyć leciwy. Mamy tutaj jeszcze USB Legacy Emulation wyłączone, ale nie będę tego na razie aktywował, nie jest mi to potrzebne. BIOS bardzo prosty. Można sobie tutaj, widzę, wybrać jeszcze LCD Stretch, czyli to jest chyba rozciąganie ekranu, ile się nie mylę. Jeżeli to aktywujemy, to najprawdopodobniej ekran nam się rozciągnie do góry też, w dół i do góry. Żeby to wybrać, spacją musimy potwierdzić. Tak, ekran się rozciągnął. Mogłoby tak zostać w sumie. Reszta to jest bootowanie. Mamy tutaj CPU cache. Jest w tej chwili enable. Mamy cache drugiego poziomu, który też jest aktywny. No i niech będzie. Znaczy on był standardowo aktywny, jak już tutaj wszedłem, nic tu nie zmieniałem. Dobra. Szukamy przycisku End, żeby zapisać zmiany. Klikamy Yes. On nam się powinien za chwilkę odpalić. Nie wiem, czy Windows Millennium Edition to jest czasem troszkę zbyt dużo na niego. Wydaje mi się, że 98 byłaby tu lepsza lub 95. No ale dobra, zostajmy przy Millennium. Jak widzicie, pomimo swojego wieku, no, komputerek całkiem szybko się uruchamia. I pomimo tego, że tutaj jest dysk talerzowy. Tego laptopa ja chcę zachować w oryginalnym wyglądzie. Nie będę tutaj instalował żadnych wynalazków typu karta pamięci na przelotce zamiast dysku twardego, czyli taki troszkę sztuczny SSD na IDE. Nie chcę czegoś takiego tutaj robić, chcę tego laptopa zachować w oryginalnym stanie, bardzo mi na tym zależy. Jeżeli HDD padnie, no to po prostu go wymienię na inny i tyle. Fajnie by było jeszcze do niego zdobyć jakieś asortymenty, jeżeli były wydane, bo pewnie było coś, a nawet na pewno było, to jest w końcu edycja, o ile się nie mylę, taka bardziej biznesowa. Zobaczmy, co on tutaj ma w środku. Bardzo fajnie chodzi tutaj trackpoint.
Jak sobie zejdę na dół, to tutaj mamy bardzo fajny trackpoint, taki jak w sprzęcie od IBM-a, czyli w ThinkPadach. Zaskakująco dobrze on działa w Toshibie. Mamy program HWiNFO, już widzę, super. Odpalmy go. 32-bitowa wersja. Dobra, super. Zbiera dane. Co zabawne, mam laptopa takiego starszego też, w którym uruchomienie programu HWiNFO powoduje jego reboot, głównie przy wczytywaniu danych z temperatury z procesora. Procesor Intel Pentium MMX, tutaj pokazuje 267, 250 nanometrów. Jądro P55C Tillamook, czyli to jądro by trzeba było sprawdzić, czy ma powiększony cache. Chyba że tu będzie gdzieś napisane. Oczywiście jednowątkowy, jednordzeniowy pokazuje nam cache poziomu pierwszego, a poziomu drugiego w ogóle nie pokazuje. Tu jest jeszcze pamięć RAM, no i karta graficzna. O dziwo tu pokazuje tylko 1 MB pamięci karty, więc kiepsko. No chyba wydaje mi się, że ten program tak nie do końca sobie radzi z obsłużeniem. Z instrukcji, które ma ten procesor, pokazuje, że ma tylko MMX-a. Ciekawe, jakie były najszybsze procesory w wersji mobilnej od Intela z serii Pentium 1. Co my tu jeszcze mamy? Chyba nam tutaj za dużo nie pokaże już, nie? Dobra. Mam jeszcze Power Stripa. Ostatnia nadzieja, nie? Jak nie to, to nie wiem, to nic nie zrobimy tutaj więcej. Tu mamy jakieś informacje, zobaczmy. Chips and Technologies, dobra, to już wiemy. Windows Details, zobaczmy. No tu też mamy CPU Speed 266 MHz. Tutaj nie widzę informacji o pamięci cache za bardzo. Ciężko to znaleźć troszkę. Nie, to jest to samo. Tu nie zobaczymy też tego. Dobra, my sobie poszukamy informacji o tym procesorze za pomocą internetu i zobaczymy, ile on ma pamięci cache. No tak po prostu, żeby to wiedzieć głównie. No widzę, że tutaj ktoś Quaye'a zostawił. Ciekawe, czy śmiga. Winamp też jest. No nie ma dźwięku. Ciekawe czemu. W ogóle zobaczmy, czy tutaj karta dźwiękowa jest włączona, czy ona działa. Nie ma dźwięku. Dobra, odpalimy go jeszcze raz. Może w BIOSie jest coś wyłączone? Dobra, na forum Wagun znalazłem informację, że podobno tutaj właśnie ten przycisk na tym laptopie z takim kranikiem po wciśnięciu razem z FN sprawia, że częstotliwość procesora spada do 133 MHz. Ja to wciskałem Są w zasadzie trzy tryby. Najniższy jest 133 MHz, najwyższy 266 MHz. Ale za bardzo żadne narzędzie mi tego nie wyłapuje. Na Wagun spisali, że niektóre narzędzia mogą tego nie wyłapać i że w zasadzie tylko narzędzie CHK CPU for DOS może to wyłapać. Robiłem tutaj raport, odpalałem później wynik tego raportu. No pokazuje mi, że to jest Pentium 266 MHz. A teraz spróbujemy jeszcze raz na tym najniższym ustawieniu, które jest. Zobaczmy, usuńmy teraz raport. Zejdźmy teraz tutaj tym kranikiem. To jest najniższe, bo ekran przygasł. Odpalmy raport jeszcze raz. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, bo sam jestem ciekawy. Faktycznie coś wykrywa. Tu mamy, że procesor to jest 266 MHz, a tu na dole, jak zjedziemy, już mamy 148 MHz. Czyli faktycznie te tryby tutaj działają. No bajer, ale nie wykrył mi ten program pamięci cache drugiego poziomu. Jeżeli wierzyć informacjom z Wagons, ten procesor jest to procesor, który ma aż 512 KB cache'u drugiego poziomu, chociaż żaden z programów póki co mi tego cache'u nie wykrył. Znalazłem informację, że to może być jakaś wersja Pentiuma 1 MMX dla systemów wbudowanych, czyli tak zwany MDET. No sam nie wiem. Sam nie wiem, co o tym sądzić. Jeszcze sprawdzę sobie ten pośredni tryb, bo nie sprawdziliśmy, jaka częstotliwość będzie. Usuńmy jeszcze raz raport. To jest ten pośredni. Zobaczmy, ile tu wyjdzie. Klikamy jeszcze raz raport, zobaczymy, co nam wygeneruje. Powinno być 200 parę megaherców. Faktycznie 215 MHz jest. No to to działa. Muszę przyznać, że ten magiczny przycisk, który zwalnia nam komputer, działa. Dowiedziałem się też takiej ciekawostki, że ten procesor ma ciekawą litografię, więc to by potwierdzało informację na temat tego, że może on być zaprojektowany dla systemów wbudowanych. Oczywiście nadal nie dowiedziałem się, co z pamięcią cache, no ale dobra. Mamy zaledwie 8 W mocy na tym procesorze. To jest w tamtych czasach wręcz niesłychane. A jeszcze tak z ciekawości coś sprawdzę, wiecie, mam jeszcze pewien pomysł, może nie w bludzie. Ten przycisk kranika, czyli spowalnianie, przyspieszanie całego kompa. To będzie widać na dużej rozdzielczości, czy nam klatki do góry podskoczą.
Damy na przykład 800 na 600 i procesor przyspieszymy, nie? Bo to jest procesorowa gierka. Quake 1. No i wkliknijmy teraz kranik. Póki co jest najwolniejszy tryb. Mieliśmy średni przedtem i teraz dam najszybszy. Faktycznie przyspiesza, ale bajer. Czyli to naprawdę przyspiesza, spowalnia procesor. Dajmy teraz najniższy tryb. Widzicie? Jaki klatkarz? 133 MHz ma w tej chwili CPU. Nie no, faktycznie tu jest taki bajer. No i teraz płynnie chodzi. No, klasa. Klasa. Dlatego to taki fajny sprzęt jest. Między innymi. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba ta opcja. Kończymy ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki filmik. Sprzęt naprawdę nietuzinkowy. Coś tam przetestowaliśmy. Macie jakieś pytania? Zapraszam do komentarzy. Także trzymajcie się, cześć.
They weren't using a Toshiba.
Talk about lack of intelligent life.
When your notebook computer just has to work, you can trust a Toshiba.